Cześć! Mistrzostwa Europy w piłce nożnej już się zaczęły i oczywiście na starcie dostaliśmy oklep od Niemców. Na szczęście Robert Kubica stanął na wysokości zadania i wywalczył pierwsze w swojej karierze pierwsze miejsce w wyścigu. My też chcemy stanąć na wysokości zadania z tegotygodniowymi materiałami. No to startujemy! Już od dzisiaj rusza radziecka machina wojenna. Rozpoczynamy tydzień z dziewiątą kompanią. O tym R T S-ie trochę już pisaliśmy. Gra oparta na rosyjskim filmie Dziewiąta Kompania pozwala nam pokierować działaniami radzieckich żołnierzy walczących w Afganistanie. Twórcy położyli wielki nacisk na realizm rozgrywki oraz ukazanie działań wojennych z perspektywy zwykłych soldatów. W naszym tygodniu z dziewiątą kompanią będziecie mogli między innymi poznać kulisy wojny w Afganie, szczegóły uzbrojenia wojsk radzieckich, poznać historię dramatycznej obrony wzgórza numer trzy dwa trzy cztery, a także oczywiście przeczytać recenzję gry. Zapraszamy! Dzisiaj także uraczymy Was zapowiedzią drugiej części Gears of War. Marcus Fenix nie zaznał zbyt wiele odpoczynku. Sześć miesięcy po wydarzeniach z pierwszej części gry znów musi złapać za broń i stawić czoła kolejnej inwazji lokustów. Co gorsza, wśród ludzi szerzy się tajemnicza zaraza. W grze pojawią się nowe postacie niezależne, a także nowa broń i pojazdy. Sama rozgrywka będzie podobna do tego, z czym mieliśmy do czynienia w pierwszej odsłonie Gears of War. We wtorek podzielimy się z Wami naszymi pierwszymi wrażeniami z rozgrywki w Battlefield Bad Company. Martivar poszedł walczyć i na razie nie wrócił. Zdezerterował. Fabuła gry opowiada o przygodach grupy świetnie wyszkolonych wojaków, którzy z chęci szybkiego zysku opuszczają macierzystą jednostkę. W grę wchodzi wszak całkiem sporo złota. Akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, a przed nami cały zestaw misji i zadań. Battlefield Bad Company oferuje mnóstwo dynamicznej akcji z wysadzaniem budynków włącznie i sporą dawkę niezłego humoru. W środę pocierpimy sobie wraz z Mastermindem. Wziął on na warsztat obie części horroru akcji, czyli The Suffering. The Suffering to historia osobnika o dziwnym imieniu Torque. Siedzi on sobie w więzieniu i czeka na to, aż w końcu ktoś, zgodnie z prawem, wstrzyknie mu śmiertelną truciznę, motywując to wyrokiem skazującym sądu za zamordowanie swojej żony i dzieci. Problem jednak leży w tym, że Torque jakoś w ogóle nie może sobie tego przypomnieć. Dziwnym zbiegiem okoliczności w więzieniu nagle pojawiają się hordy przerażających istot mordujących wszystko, co popadnie. Nasz bohater ma jednak inne plany. Postanawia uciec i dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało. Druga część gry jest bezpośrednią kontynuacją wydarzeń z jedynki.
Sub-Zero, Raiden, Scorpion, Sonya, Batman, Superman. Co łączy te wszystkie postacie? Nadchodząca bijatyka Mortal Kombat versus D C Universe. Nie ma co ukrywać, połączenie dwóch uniwersów jest dosyć ciekawe. Od samego jednak początku obawy miłośników budzą informacje o rezygnacji z hektolitrów krwi, czy nawet słynnego Miła jest jednak wizja spuszczenia totalnego wklepu facetowi w niebieskich rajtuzach i z dziwnym loczkiem na głowie.
Fatality.
Na Haze'a to się trochę naczekaliśmy. Wielokrotnie premierę gry przekładano, zmieniano liczbę platform, na której się pojawi. Jak to wpłynęło na ostateczny wygląd gry? O tym w piątek w naszej recenzji. O Haze było swego czasu głośno. Pierwsze informacje pojawiły się o tej grze jeszcze w dwa tysiące szóstym roku, jednak dopiero teraz dostaliśmy możliwość sprawdzenia, jak Haze prezentuje się w rzeczywistości. W grze pokierujemy losami Jake'a Carpentera, żołnierza na usługach korporacji Mantel, który rusza do Ameryki Południowej, aby stłumić rebelię wszczętą przez ugrupowanie zwane Ręką Obietnicy. Szybko jednak okazuje się, że nie wszystko jest takie proste, jakie wydawało się na początku. Vin Diesel już kiedyś pojawił się w grze komputerowej i to nie byle jakiej. The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay okazała się świetnym tytułem. Vin Diesel wraca, tym razem jednak w roli kierowcy na zamówienie. Nie, to nie będzie gra o taksówkarzach. The Wheelman to gra w klimatach Drivera lub podobna do filmu Transporter. Wcielamy się w niej w Milo Burika, kierowcę, który świadczy swoje usługi transportowe ludziom chcącym szybko trafić z punktu A do punktu B. Zaznaczmy jednak, że najczęściej zleceniodawcy mają zatarg z prawem, tak więc nie będą to przejażdżki lekkie, łatwe i przyjemne. Twórcy całą akcję umiejscowili w Barcelonie, która słynie z wielu wąskich uliczek. Jazda po nich wymagać będzie niemałych umiejętności. Ciekawostką jest to, że równolegle z grą powstaje film o tej samej nazwie i wystąpi w nim oczywiście Vin Diesel.
Cześć! Dzięki Gramowicze za liczny udział w konkursie na Dzień Dziecka. Do wygrania był wybór domu dziecka, do którego pojadą zestawy gier i programów edukacyjnych, które obok tutaj mnie leżą. Dwie placówki zostały już wybrane, w Barlinku i Łęknicy. Przypominam również wszystkim miłośnikom gier strategicznych o aktualnym konkursie Europa Universalis Rzym. Do wygrania pięć egzemplarzy gry ufundowanych przez firmę Cenega oraz dodatkowo dla zwycięzcy plakat z podpisami twórców ze studia Paradox. Wypatrujcie również czwartek konkursu dla wszystkich kibiców piłki kopanej. Gram kropka p l łamane na konkursy. Last but not least, serdeczne gratulacje od ekipy Gram kropka p l dla Shelion i Jar, pierwszego udokumentowanego forumowego małżeństwa. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. A gratulacje możecie składać na gramsite'ach nowożeńców.
To wszystko na ten tydzień. Piłkarzom życzymy wygranych, Kubicy kolejnego zwycięstwa, a wam miłej lektury materiałów na gram kropka p l.